Jak Polak może wytrzymać z Polską? Kraj położony między Niemcami a Rosją, aby zachować swą niepodległość, stawia mieszkańcom ogromne wymagania. Wielu Polaków nie wytrzymuje takiego napięcia, jak nie wytrzymał jeden z największych pisarzy polskich, Witold Gombrowicz.
A płyńcież wy, rodacy, do narodu swego. Płyńcież wy do narodu waszego świętego, chyba przeklętego. Płyńcież wy do stwora waszego świętego ciemnego, co wciąż zdycha, zdechnąć nie może. Płyńcież wy do cudaka waszego świętego, od natury całej przeklętego, co wciąż się rodzi, a przecież wciąż nieurodzony. Płyńcież, płyńcież, żeby on wam ani żyć, ani umrzeć nie pozwalał, a zawsze was między bytem a niebytem trzymał.
Transatlantyk to arcydzieło Gawędy Sarmackiej zagniewane na polskość, obyczajowo skandaliczne z wyzywającą tyradą przeciw Polsce. A płyńcież wy, płyńcież rodacy do narodu swego, płyńcież do narodu waszego świętego, chyba przeklętego. Pisarz ostro widział niedojrzałość Polaków, równoważoną przez marzenia o wielkości, które prowadziły do tragicznych skutków. Tę nieznośną sytuację rozwiązało wejście Polski do Unii Europejskiej. Gombrowicz dał nam radę, jak mamy zachować się w Europie. Nie traćcie czasu na pościg za Europą. Nigdy jej nie dogonicie. Demaskujcie. Zamiast podciągać się do cudzej dojrzałości, spróbujcie ujawnić niedojrzałość Europy. Nie będziemy narodem prawdziwie europejskim, póki nie wyodrębnimy się z Europy. Europejskość nie polega na zlaniu się z Europą, lecz na tym, aby stać się jej częścią składową specyficzną i nie dającą się niczym zastąpić. Tylko przeciwstawienie się Europie, która nas stworzyła, może sprawić, że staniemy się w końcu kimś o własnym życiu. Czyż nie to samo głoszą prawicowi politycy i publicyści? Gombrowicz był ateistą, ale domagał się rzetelnego stosunku do Kościoła. Faryzeusze, wołał, jeśli katolicyzm stał się wam potrzebny, to zdobądźcie się na nieco więcej powagi i spróbujcie szczerze zbliżyć się do niego. Na powagę zdobył się Adam Michnik w książce Kościół, Lewica, Dialog. W Polsce Ludowej opozycjonista uważał Kościół za sprzymierzeńca w walce z komunizmem. Jednak u schyłku P R L zmienił zdanie. W eseju Kłopot i błazen Michnik dowodził, że Polska leży między sprzecznymi biegunami Gombrowicza i kardynała Wyszyńskiego. Jego zdaniem nie uda się połączenie współczesności i tradycji, nowoczesności i religii, awangardy i konserwatyzmu. Esej obwieszczał opozycyjnej inteligencji zmianę sojuszy. Od zwalczania komunizmu trzeba przejść Zwalczania tradycyjnego katolicyzmu. Sprzeczność między Wyszyńskim a Gombrowiczem wyraża sztuka Polacy, inspirowana esejem Michnika, a oparta na zapiskach więziennych kardynała i dzienniku pisarza.
Trzeba wzbudzać ambicje w człowieku. Przez wielkie ofiary, przez mękę i trud, przez ciemności i światłość, przez błędy i zrozumienie.
Stąd patrzę na Polskę jak przez lunetę. Widać tylko ogólny zarys. Ale to właśnie skłania do bezwzględności.
Z jednej strony występuje padający na kolana prowincjonalny Wyszyński, podczas gdy z drugiej wyprostowany światowiec Gombrowicz. To błędne odczytanie, twierdzą młodzi konserwatyści z kwartalnika Pressie. Obaj, Gombrowicz i kardynał Wyszyński, żądali od Polaków tego samego – świadomego życia, pełnego walki i pracy, odrzucenia przesądów i stworzenia siebie na nowo. Obaj chcieli niezależnej formy polskiej, dającej nam wolność, tworzącej wspólnotę i dającej moc. Wyszyński był awangardowym konserwatystą, a Gombrowicz konserwatywnym awangardzistą.